Dzisiaj na zaproszenie pani starosty Ewy Zybały miałam możliwość, przyjemność spotkać się z przedstawicielami szkół i instytucji z terenu powiatu, a również samorządowcami, którzy, którym przedstawiłam możliwości, jakie daje program Erasmus Plus i Europejski Korpus Solidarności. Nie tylko ten sektor, z którym najczęściej kojarzymy Erasmusa, czyli mobilności dla studentów, ale również sektory edukacja, szkolenie, kształcenie zawodowe, młodzież, dorośli, projekty wolontariatu i solidarności z Europejskiego Korpusu Solidarności, no i projekt, który już od nowego roku będzie możliwy do pozyskania w Agencji Narodowej, czyli sektor sport. Zachęcam do brania udziału i do budowania partnerstw, współpracy, mobilności między instytucjami z Unii Europejskiej. Zachęcam, żeby wymieniać się doświadczeniami, żeby szukać nowych kontaktów, a my polecamy się jako wsparcie do realizacji tych programów. Więcej informacji na naszej stronie erasmus plus kropka org kropka p l. Zapraszam.